Leczo z mięsem mielonym. Leczo z mięsem mielonym to połączenie obowiązkowej czerwonej papryki, domowego przecieru z pomidorów, cukinii, a także dodatków jak cebula, czosnek i przyprawy. Leczo z mięsem mielonym jest kolorową, zdrową, lekką i bardzo smaczną potrawą, idealną w czasie upałów. Do przygotowania leczo z mięsem mielonym potrzebne są następujące składniki: czerwona papryka, cukinia, cebula, mięso drobiowe mielone, przecier z pomidorów, czosnek, papryka czerwona, tymianek, pieprz, sól i olej. Cebulę kroimy w drobną kostkę. Wlewamy odrobinę oliwy z oliwek do garnka i podsmażamy na niej cebulę, tak aby się zeszkliła. Cebulę mieszamy. Następnie wydrążamy, pozbywamy się gniazda nasiennego z czerwonej papryki, kroimy ją w słupki, a następnie na niewielkie kawałki. Do podsmażonej cebuli dodajemy zmielone mięso drobiowe, dokładnie mieszamy i dusimy na wolnym ogniu. Następnie wrzucamy pokrojoną wcześniej czerwoną paprykę, przykrywamy garnek i dusimy około dwadzieścia minut. Odcinamy końcówki cukinii, kroimy ją na kilka cienkich plastrów. Plastry kroimy w długie słupki, które następnie pokroimy w drobną kostkę. Mieszamy składniki w garnku. Dorzucamy pokrojoną cukinię do składników w garnku. Dokładnie mieszamy, aby się połączyły. Przykrywamy i nadal dusimy. Wyciskamy czosnek. Warzywa w garnku dusimy przez około dwadzieścia minut, tak aby były miękkie. Następnie pieprzymy, solimy. Dosypujemy również odrobinę tymianku, także czerwonej papryki. Całość dokładnie mieszamy i nadal gotujemy. Wlewamy przecier z pomidorów, mieszamy i gotujemy jeszcze przez kilka minut.
Gotowe. Tak wygląda efekt. Leczo z mięsem mielonym, drobiowym. Jest bardzo kolorowe, proste w przygotowaniu i pyszne, ale oczywiście też zdrowe. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów, zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy!